Przedostatni dzień mojej diety i dzisiaj na obiad mam pieczeń wieprzową z jabłkiem i soczewicą. Na śniadanie omlet z boczkiem, to sobie od razu zostawię. Hummus z podwieczorkiem i pieczywem. Drugie śniadanie marmurkowe ciasto, co ważne, ono jest w alergenach, zobaczcie, bez mleka. I na podwieczorek krem brokułowy z płatkami z migdałów. U nas totalny Armagedon.
Nie podaję.
Tak, przyszedłeś do Bobo, żeby już nie płakał? Jesteś wspaniałym bratem.
Oddałem.
Oddałeś mu zabawkę, zgadza się.
No, ma już ma.
Już ma. A ty pokaż, co masz. Ty masz naklejki? Oj, uważaj, poczekaj, tutaj na nóżki by było.
Ma to. Ma tutaj.
No, wiesz co, tutaj mu połóż. Tutaj, przy rączkach.
Moje tutaj.
Dobrze, może być tutaj.
No.
A pokażesz, jakie ty masz naklejki? Pokaż, jakie masz naklejki.
Pim babam.
Tu chcesz spać z Bobo?
Pam, pam.
Chodźmy, idzie. Póki Bobo tu siedzi, to chodźmy, idziemy układać naklejki. Gdzie są twoje naklejki?
Nie chcę.
Nie chcesz naklejek?
Pójdę babci, pójdę.
Tośmy się ponaklejali. Puzzle chcesz? A tą grę kto posprząta? Mhm. Nie wiem, czy już się z Wami dzisiaj witałam, czy nie, także witam w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj jest 20 grudnia, wtorek. Miałam mieć wizytę u fizjoterapeutki uroginekologicznej, ale niestety fizjoterapeutka się pochorowała i wizyta została odwołana. Także w takim razie chyba będę dzisiaj lepiła pierogi dla Leona, bo inne zamawiam. Ale o tym opowiem Wam może później. Natomiast teraz zrobię sobie kawkę z tym sokiem i mlekiem, które Wam pokazywałam, a Leona spróbuję nakłonić do dekorowania pierników. Ale zanim to chciałam Wam pokazać, że Słucham.
Chcę babci.
Dobrze, babcia przyjedzie. Niedługo będzie, tak?
Dobra.
Niedługo będzie. Chciałam Wam pokazać taki środek do mycia zmywarki. Ja nie powiem, żebym to robiła raz w miesiącu, myślę, że prędzej raz na półtora. Natomiast używam prędzej takich tabletek do mycia zmywarki. Natomiast pamiętajcie, że to jest ważne, aby myć zmywarkę. Także polecam.
Okej. Pierogi?
5.
Ile chcesz pierogów? Ile chcesz pierogów?
Dużo.
Dużo, to policz. Ile chcesz pierogów?
1, 5, 5.
5. Policzymy.
1, 2, 3, 4, 5,
1. 5! Brawo! 5 pierogów? Spróbujemy 3, co?
Moje dużo.
Może dużo.
Moje.
No, nie wiem, czy jest tak super spienione, ale może potem spróbuję takim ręcznym spieniaczem przetestować to mleko. Natomiast dzisiaj do kawy doleję sobie któregoś syropu, tylko jeszcze nie wiem którego, ale chyba zdecyduję się na czekoladowe ciasteczko. Naprawdę smaczne.
Mam siada.
Dobrze, usiądź. To jest mamy kawa, nie mleko. Jak nie jestem zwolenniczką kawy z mlekiem, tak smakować czasami lubię i muszę przyznać, że ten syrop także jest bardzo smaczny. Taki. Muszę przyznać, że to taka trochę świąteczna kawa. Dobre pierogi? Smakują. To dobrze, że smakują. Czy udało mi się Ciebie, dziecko, przekonać do dekorowania pierniczków? Może, może, zobaczymy, co z tego będzie. Misiu, <laughs> ale zobacz. Będziemy dekorować pierniczki. Mamy takie oto do tego.
Jem.
A to nie jest do jedzenia.
Jem.
A to nie jest do jedzenia. Te dzisiaj dekorujemy pierniczki. Zobacz. Mamy takie pisaki w różnych kolorach. Który Ci się podoba najbardziej?
To.
Ten? Dobra, ja wezmę ten. Zobacz, otwieramy. Trzymaj. <gasps> Wow, i zobacz.
Jem.
Nie, to nie jest jeszcze do jedzenia gotowe. Zobacz. Op. Pięknie.
Sześć.
Jeszcze to. Tym samym czy innym?
Nie tam.
Tym. Dobra. Proszę. To teraz ty sam.
Brawo! Które ci się podoba posypka najbardziej? Którą byś chciał?
Tom.
Tą? Gdzie mam posypać? Poczekaj, mama tutaj ci wysypie na talerzyk.
Lujan.
I to trzeba, zobacz, posypać tu. Zobacz. Wow!
Sam.
Teraz tu. Które ci się podobają jeszcze? Gwiazdki?
Sam.
No, trzymaj. Dobra. Spróbuj.
Dobra.
Dobry. Pyszny. Ci kulka spadła. Zaraz idę usypiać Felusia, także nasza pierniczkowa przygoda się skończy. Cieszę się, że udało mi się syna w końcu przekonać. Fajnie jest, Leon? Fajnie jest ozdabiać pierniczki? Leosiu? Leosiu, czy jest fajnie? O, Leoś w ogóle mnie nie słucha. Jest fajnie?
Fajnie.
No pewnie, że jest fajnie, widzisz?
Super. W rodzinne piernikowanie zaangażował się i tatuś. Zobaczcie, pokaż. A musisz czymś posypać.
Czemu?
No bo mamy dużo posypki.
Nie chcę sypać. No raz, dwa, mi się spieszy.
Gdzie się śpieszysz?
Do sąsiada.
A po co?
Porozmawiać.
Nie idziesz do sąsiada.
Tak.
Który dzisiaj jest? To jest 21, odpadnięte. 22. Prosto. Naprawdę jestem bardzo brzydka chyba. I potrzebuję dużo. Nie, dziękuję, bardzo lubię. Regenerująca maska na tkanie. A może to będzie orężatka? <laughs> Największe rozczarowanie dnia.
O.
Komuś tak się spodobało wczoraj dekorowanie pierniczków, że już od nowa by chciał. Kochanie, obiecuję Ci, że jak zjem śniadanie, to udekorujemy. A to jest moje śniadanie dzisiaj, czyli placuszki z batatów w sezamie z guacamole. Bardzo to lubię, chociaż jest malutkie, ale smaczne. Nie wiem, jak moje życie będzie wyglądało od jutra, bo to jest ostatni dzień mojej diety i po kolei. Na drugie śniadanie mam sałatkę, na kolację lasagne, na obiad gulasz wieprzowy z kaszą gryczaną i na podwieczorek ukochane banoffee cup. U nas dzisiaj ciąg dalszy dekorowania. Tak Leoś się wzbraniał, a teraz zobaczcie, tak mu się spodobało, że od rana, odkąd tylko się obudził, mówił, że chce robić znowu domek. Już ci pomagam.
O. Woda.
Padło. Chcesz jeść?
Yes.
Niedobre.
Pijato.
Niedobre.
Nie dobre.
Niedobre. Mamie nie smakuje. Niedobre.
Dobre.
Niedobre. Ponieważ ja nie lubię tych dekoracji i nie jestem ich zwolenniczką, dlatego specjalnie do ozdób kupiłam ten domek, a nasze pierniki zostawiłam takie, wiecie, czyste do jedzenia. Nie jedz tego.
Ale syn i tak, jak się spodziewałam, te pierniczki z tymi ozdobami trochę je. No trudno. Mówią, że przy dzieciach nie można niczego planować. Okazuje się, że w ogóle nie można przy mamie też niczego planować. Miałam dzisiaj lepić pierogi dla Leona. Tylko dla Leona, bo jak już Wam wspominałam, dla nas zamawiamy takie z kapustą i grzybami. No ale że takich Leon nie zje, to chciałam dla niego upiec z mięsem. Jednak kupię po prostu paczkę pierogów z mięsem, bo dostałam dużej gorączki. Prawda? I się źle czuję. Idziemy rozpakować prezenty. Ciekawe, czy dzisiaj mąż będzie grzeczny. Powinnam wstawić to, jaki wczoraj był niemiły przy rozpakowywaniu prezentów.
A nie miło.
Wycięłam, ale jeszcze nie opublikowałam, to jeszcze mogę dodać. Jakby ktoś miał wątpliwości, czym się zajmuje matka w domu, to ewidentnie praniem. Jedno pranie, drugie pranie, trzecie pranie i dwa prania mam do wyjęcia z suszarki. Boże, zobaczcie, jaki Saigon. Ale naprawdę dzisiaj jestem zdechła i nic nie byłam w stanie robić. 21 dzisiaj? To dzisiaj szocik, może jakiś zdrowotny, to w sumie dobrze, może mi pomoże. Mam nadzieję, że zdrowotny jakiś.
No skąd wiesz, że szocik?
No a co to może być? Już miałam 3 takie, więc wiem, co to jest.
Każdy inny.
Focus Shot. Granat, żeńszeń, kofeina, chili. Boże, znowu będzie paliło w gardziołko. Nie mogłaś kupić jakiegoś takiego smaku karmelu?
A to już tam tych jedno wypiłaś na razie, tak?
2.
No to teraz trzecie musisz.
To teraz ten beauty jednak wypiję najpierw.
Łatwo.
No już w ogóle łatwo, już zostały, zobacz, tylko 3 prezenty.
Ale będzie w autku pachniało.
Ktoś jest dzisiaj taki spokojny, sam się budzi, sam zasypia. Idealny dzień. Tak samo ten człowiek miał dzisiaj 3 godziny drzemki. Wczoraj nie miał wcale, a dzisiaj jak na zamówienie matka z gorączką, to synuś też odleciał. Wszystko na to wskazuje, że będę prawdziwą bizneswoman, bo kolejna paczka z Vinted leci. Juhu! Wiesz, ile na tym zarobię? Ze 20 zł. Wspaniałe tło jest za mną, ale najlepsze, jakie udało mi się znaleźć w tym bałaganie. Jestem ubrana warstwowo, bo mi zimno. Ale muszę rozpakować paczki, które mąż przyniósł dzisiaj z wyjazdów, także zobaczę, co tu jest. Po pierwsze, standardowo alkohol, czyli nie dla mnie. Kalendarz, taki wiecie, zeszytowy, a tu są, podejrzewam, dwa kalendarze takie ścienne.
Wszystko się zgadza, nie pomyliłam się. Generalnie po wyjazdach Rafała jesteśmy bardzo bogaci w alkohol. Po prostu alkohol jest w każdej paczce i w praktycznie każdej paczce są kalendarze. Także mamy kolejny kalendarz i kolejny kalendarz ścienny. Monia wołała, także wybierze sobie, który będzie chciała. I uwaga, tu mamy... Ciekawe, co to jest. Nie jest podpisane, jest zaklejone. Podstawka pod telefon, ale taka fajna, jakby betonowa. To jest firma Torgler? To betonowa. Czy... No nie wiem, ale fajna. Ja mam taką, wiecie, drewnianą za 5 zł z Ikei. A to? O, a to jest, słuchajcie, kalendarz. To ja wiem! To nie jest pod telefon, tylko pod ten kalendarz pewnie. Wow, no to taki kalendarz jest bardzo oryginalny. Myślę, że ten jest spoko. Podoba mi się. Wygrzebałam się na chwilę, żeby pokazać Wam jeszcze jedną paczkę od Mitłoki. Jest absolutnie przepiękna, cała czerwona jak logo tej firmy. I tak, to jest taki kalendarz, ale słuchajcie, kalendarz, gdzie samemu wpisujemy datę i miesiąc, także myślę, że spoko rozwiązanie. I dalej, tu jest standardowo alkohol, tu mamy herbatkę, to w sumie nie wiem, co to jest, ale w kształcie choinki, do chyba pomiaru nakrętek, takich wiecie, nie nakrętek, wkrętek. No ja nie wiem, nie znam się. A tu są pierniczki, także super, bardzo dziękujemy. A tu była jeszcze jedna taka... Może dobrze, złożymy pranie. A to jest jeszcze jedna paczka z piwami. Jest miodowe, korzenne i jakieś, nie wiem, nie mogę przekręcić. Leon zmusza mnie jeszcze do złożenia prania i robię sobie herbatkę i idę spać. Ja już jestem w łóżku i właściwie jestem tu dosyć długo, bo zdążyłam obejrzeć do końca ten serial o Meghan i Harrym. I dajcie mi proszę koniecznie znać, czy wy oglądaliście, czy nie i co sądzicie. Natomiast ja muszę przyznać, że oczywiście ja częściowo ich rozumiem, ale moim zdaniem to jest tam dużo naciąganych historii i no nie wiem, jakoś tak chyba bardziej mnie do siebie zniechęcili niż przekonali. Ale zapraszam do dyskusji. Ciekawa jestem, co wy sądzicie na ten temat. Ja generalnie uwielbiam rodzinę królewską, nie wiem skąd mi się to wzięło i tak jak na przykład nie oglądam raczej filmów ani seriali, tak serial The Crown wyczekuję na każdy kolejny sezon, bardzo, bardzo lubię. Natomiast moja babcia Helena, czyli mama mojego taty, zawsze bardzo żyła wszystkimi historiami o tej rodzinie królewskiej, kupowała życie na gorąco, jak tylko byli na okładce. I chyba ona gdzieś mi tak po prostu przekazała trochę zainteresowanie właśnie nimi. Idę już spać chyba. Włączę sobie jeszcze może YouTube, jakieś vlogmasy i Trochę idę spać, czekam, sprawdzam, czy mi wróci gorączka, czy nie, żeby ewentualnie wziąć kolejny APAP, bo leczę się APAP-em. Jak wiecie, karmię piersią, więc nie mam zbyt szerokiego wachlarza co do leczenia i przyjmowanych leków, ale mam herbatkę z cytryną i miodem, także siła natury niech będzie duża. Mam nadzieję tylko, że nie zarażę chłopaków. Felka podobno nie zarażę, bo skoro karmię, to przekazuję mu przeciwciała, tak mi wmawiają. I mocno w to wierzę. Natomiast trochę martwię się o Leona, no bo on, wiecie, po tym antybiotyku osłabiony, także boję się, żeby nie złapał czegoś. No ale mam nadzieję, że nie złapie. Miały być pierogi, a jest gorączka i Netflix. Także może to po coś było. Może właśnie powinnam poleżeć, zwolnić, odpocząć. Uciekam. Zostawcie mi trochę w komentarzach, wiecie, <laughs> energii i wsparcia i prześlijcie mi trochę zdrowia, bo przyda mi się. No i oczywiście jak zawsze zachęcam do zostawienia kciuków w górę oraz subskrypcji kanału. Dajcie mi suba na pocieszenie. Pa!